O, proszę zostań tutaj, o, jeszcze nie myślę o klubach, o, to tylko miesiąc, to czuję jak jeden dzień, dzień to za mało, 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 dla mnie jest, dla mnie jest, czekaj, jak to się grało, ja nie wiem, już sam nie wiem. Jest luz, gdy widzę ciebie, gdy słyszę ciebie i kurna siedzę koło ciebie. Mała, jestem w siódmym niebie. Ja nawet dla ciebie szkołę zmienię, tak jest. Siedzę na matmie i piszę ten tekst, bo kurwa naprawdę kocham cię. Proszę zostań tutaj, tutaj. Jeszcze nie myślę o klubach. To tylko miesiąc, to czuję jak jeden dzień. Dzień to za mało, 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 mało. Dla mnie jest, dla mnie jest. Czekaj, jak to się grało, już sam nie wiem, już sam nie wiem. Ej, nie wiem, czy wiesz, to będzie wiralem. Nie zmienisz mnie, chyba że zrobisz mi śniadanie. He, he, żartowałem. Ej, czekaj, zapomniałem. Twoje serce wygrałem. Ale wiem, z kim rywalizowałem. Przez chwilę, przez chwilę i tyle. Chcesz, to kupimy sobie willę. Kiedyś tam gdzieś. Ja to wiem. Proszę zostań tutaj. Jeszcze nie myślę o klubach. To tylko miesiąc, to czuję jak jeden dzień. Dzień to za mało, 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 mało. Dla mnie jest, dla mnie jest. Czekaj, jak to się grało, już sam nie wiem, już sam nie wiem. O. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
This is not a free beat. Purchase a license before using it. Any song released with this beat without purchasing a license will be taken down.